Dobra. Opowiem tu ten historię jednego tego. Pianki. Pianki historię. Miłosna historia, straszna historia i yy, no. To otóż te. Pianka raz wziął te ze swoim tym, z szwagrem swojej żony. Wzią, wzięli i pojechali na Rokitkę. Nad wodę, nad Rokitkę. No i te. Tam wzięli jakąś laskę, wyruchali ją i od niej złapali H I V, jeden i drugi. Wrócili, wrócili, no i te, bo y, wrócili i ten. Jeden zaraził swoją y, te żonę i nienarodzone dziecko i drugi tylko y, zrobił to z kochanką, jego szwagier. Zaraził y, swoją kochankę i nienarodzone dziecko. A Pianka te, swoją żonę i nienarodzone dziecko. No i potem awantura była, no i te, i ten, ten jego szwagier Pianki, to mnie kiedyś te, w szkole pomawiał. No, był na tyle inteligentny, żeby mnie pomawiać. No, tylko nie przewidział tego, że jak coś narobi, to ja mu wyjebię w ten łeb. No i razu pewnego jechał na motorze sobie. Jak mu wypierdoliłem w łeb, nie przetrwał tego. To było dla niego za dużo. No, a wracając do Pianki. Bo ja, ja pian, Pianka kiedyś zdechnie, bo ja go mam, to jest taka świnia, ja go nie mam za człowieka. On jest taka, to jest świnia, a nie człowiek. On zdechnie. On ten, bo świnia zdycha, a człowiek umiera. A on jest świnią, on zdechnie. Taka to jest świnia. Ja, ja przyznaję, ja się czasami, czasami ja się i też zachowuję jak świnia, ale to jest spowodowane czymś, bo ja widzę, że ta, ta pianka, świnia mi wchodzi w te, w życie z butami i to tak na mnie, jak on ta, jak te teraz, jak ta grzanka, oddziaływuje na mnie, promieniuje. Tak na mnie ten pianka, no i ja się tak zachowuję przez to, jak ta świnia. No. No, ja go kurwa kiedyś kurwa zajebię za te, za to, za takie coś. I nie będę miał żadnych wyrzutów sumienia. Ani wyrzutów sumienia, ani ten. Jeszcze minka mi tak skoczy do góry. Inne kurwy te zobaczą, że ze mną nie można pogrywać.
No, to będę miał wtedy respekt, jak te gangsterzy tak kurwa robią. Jeden drugiego zajebie i później ma respekt. To ja tak będę miał coś z tego. Zajebię go i te, będę miał respekt. Od kurwy. Zajebanej. Nic kurwa na mnie kurwa nie ma i, i szuka nie wiadomo czego. Zajebana kurwa. Taka kurwa chodząca. Ty kurwo. Zdechnij ty świńska kurwo. Zajebana kurwa.